W ostatnich miesiącach świat nauki i media społecznościowe zelektryzowała informacja o rzekomym odkryciu poczynionym przez teleskop Jamesa Webba. Mowa o gigantycznym obiekcie, który miałby znajdować się w odległości dziesięciu lat świetlnych od Ziemi i zmierzać w naszym kierunku. Sprawa ta, choć brzmi jak scenariusz rodem z filmu science fiction, wywołała szereg pytań i spekulacji w środowisku naukowym oraz mediach głównego nurtu. Wszystko to zaczęło się dość dawno, bo jeszcze w kwietniu ubiegłego roku, kiedy to podczas przesłuchań w amerykańskim kongresie dotyczących postępów w poszukiwaniu życia pozaziemskiego, przedstawiciel NASA, doktor Thomas Zurbuchen, wygłosił intrygującą deklarację o tym, że znajdujemy się u progu jednego z najważniejszych odkryć w historii ludzkości. Wypowiedź ta początkowo przeszła bez echa, przyćmiona przez inne doniesienia dotyczące zjawisk U F O. Sytuacja nabrała rozpędu dopiero we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy to Simon Holland, analityk danych współpracujący z NASA, przedstawił szokujące oświadczenie. Według jego relacji naukowcy odkryli ślady inteligentnej cywilizacji pozaziemskiej, jednak wahali się z publicznym ogłoszeniem tego faktu. Holland wspomniał o sygnale zarejestrowanym przez radioteleskop Parkes w Australii, który miał nosić wszelkie znamiona sztucznego pochodzenia. Co więcej, podobne sygnały miały zostać odebrane również przez chińskie instalacje badawcze. W październiku pojawiły się również rozmaite anonimowe doniesienia, według których teleskop Jamesa Webba miał zarejestrować obecność masywnego obiektu kosmicznego w odległości dziesięciu lat świetlnych od nas. Informacje te, choć nie potwierdzono oficjalnie, wywołały poruszenie w mediach społecznościowych i skłoniły dziennikarzy do podjęcia śledztwa w tej sprawie. Szczególną uwagę zwraca reakcja NASA na oficjalne zapytania kierowane przez organizację The Black Vault, na które to agencja kosmiczna zamiast jednoznacznie zdementować, zareagowała mówiąc, że nie odbyły się żadne tajne spotkania z kongresem w sprawie odkryć teleskopu Jamesa Webba. Taka wymijająca odpowiedź tylko podsyciła kolejne spekulacje. Pojawiły się plotki, że może to wynikać z kontekstu politycznego i zmieniającego się kierownictwa NASA. Tak czy inaczej, nie mamy żadnych twardych dowodów, ale obecna sytuacja rodzi pytania o transparentność instytucji naukowych i sposób komunikowania potencjalnie przełomowych odkryć lub dementowania plotek. Do kogo innego mają bowiem zgłosić się opinia publiczna czy właśnie media, aby zweryfikować dane i unikać przedwczesnych sensacji? Jak myślicie? Czy amerykańska agencja NASA skrywa jakiś wielki sekret?
Zapraszam Was do dzielenia się opinią na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Zachęcam Was również do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, wsparcia naszej działalności. No i oczywiście życzę Wam wszystkim wspaniałego dnia.